Witam Państwa serdecznie na praktycznej realizacji mojej pracy dyplomowej, która nosi tytuł Słomkarstwo. Nazywam się Barbara Galant. Swoją pracę realizuję w Policealnym Studium Animatorów Kultury w Krośnie. Słoma to materiał obecny w większości krajów świata. Używano jej zarówno przed wiekami, jak i dziś. Szczególnie kultury pierwotne charakteryzuje niezwykle twórcze podejście do tego wdzięcznego materiału. Także polska kultura ludowa we wszystkich regionach wykazuje ogromne zainteresowanie słomą. Jej zastosowanie w gospodarstwie domowym jest wielorakie. Począwszy od bardzo praktycznego, jak pokrycie dachów czy uszczelnianie ścian domów, przez wykorzystanie słomy w obrzędach, na przykład wieniec dożynkowy, aż po wykonywanie z niej różnego rodzaju dekoracji i ozdób w domach. Na co dzień mieszkając na wsi, obserwuję proces wzrastania zbóż, ich zbioru i wreszcie przeznaczenia ziarna i słomy na różne cele. Dziś słoma nie jest tak szanowana jak dawniej. Gospodarstwa domowe korzystają z nowoczesnych materiałów budowlanych. Dekoracje w domach dalekie są od tych sprzed stu lat. Tym bardziej chciałam skupić się w mojej pracy na wartości kruchego materiału słomy. Zwrócić na niego uwagę i pokazać, że nadal może być interesujący we współczesnej dekoracji wnętrz. Takie obrazy były popularne w Polsce przed wojną i po wojnie. Wykonywano je w domach oraz na lekcjach plastyki w szkole. W tych trudnych czasach słoma jako materiał ogólnodostępny była bardzo ceniona. Popularyzowano wykonywanie ozdób ze słomy. Niektóre z takich obrazków z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych można obejrzeć dziś w izbach regionalnych, muzeach kultury ludowej.
Prace wykonane przeze mnie są przygotowane według własnych projektów. Tematykę prac zawęziłam do motywów roślinnych. Są to kwiaty z ogrodu i łąki. Tworząc wystawę, pokazuję urodę rękodzieła wykonanego ze słomy.